Motor Lublin powraca. Po trzydziestu dwóch latach spędzonych poza Ekstraklasą, lubelski klub wraca do najwyższej klasy rozgrywkowej po zwycięstwie w barażach z Arką Gdynia. Trener Motoru staje przed ogromnym wyzwaniem, ale również szansą na dokonanie rzeczy niemożliwych. Wracamy do legendarnej kariery Motorem Lublin. Seria rozpoczęta w FIFA dwadzieścia trzy, w której z drugiej ligi udało nam się awansować do Ekstraklasy. A jako że w rzeczywistości stała się rzecz niesłychana i Motor zrobił to samo, co my w grze, to teraz możemy nim zagrać karierę w F C dwadzieścia pięć. Pierwsze spojrzenie na skład i widzimy, że nawet jak na ekstraklasę nie jest on zbyt mocny. Wyróżnia się między innymi Samper na S P D, pan z Hiszpanii, oraz nasz bramkarz wygląda całkiem dobrze, ale cały blok ofensywny jest bardzo słaby. Pierwsze co możemy zrobić tutaj ustawić sobie plany treningowe. No wygląda to całkiem dobrze. Oczekiwania zarządu są dosyć niskie. Nie zakończyć sezonu w dole tabeli oraz jedna ósma Pucharu Kraju. Jednak moje oczekiwania względem tej drużyny są zdecydowanie wyższe i choć to jest nasz pierwszy sezon w Ekstraklasie, to my chcemy tutaj walczyć o najwyższe cele. Warto też zatrudnić trenerów, jednak my na to za bardzo nie mamy pieniędzy. Nasz budżet to jedynie milion euro. Ważną rolę w tej karierze będą odgrywali juniorzy, których na start mamy kilku. No i większość z nich wygląda bardzo słabo. Jedynie Demetrius z Grecji ma całkiem dobry potencjał. O, i tutaj kolega z Liechtensteinu w ogóle. Mamy też skauta, jednak tylko jedna gwiazdka. Na razie wydamy trochę pieniędzy i zatrudnimy tego skauta z Czarnogóry. Zawsze to będzie troszeczkę lepiej i oczywiście wysyłamy go do Polski, ponieważ właśnie talentów z Polski chcemy szukać. Jeszcze nie widziałem, żeby bramkarz miał jakąkolwiek statystykę ocenioną na pięć. Wierzę w niego. Na razie tacy trenerzy muszą wystarczyć. Nic więcej tutaj zrobić nie mogę, bo nas na razie na to nie stać. Oczywiście możecie pisać oferty transferowe w komentarzach. A tutaj dostaliśmy już od skauta pierwsze raporty z Ekstraklasy. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, jest zmiana formacji. Lepiej to teraz wygląda. Jeśli chodzi o styl konstruowania akcji, raczej poszedłbym tutaj w kontrę. Obronę zmienimy sobie na pięćdziesiąt pięć, zagramy może troszeczkę wyżej. Raczej będę to ustawiał według tego, jak piłkarze mają plusy. Dlatego na przykład nasz ofensywny pomocnik będzie rozgrywającym, ze względu, że dobrze czuje się na tej pozycji. O, tutaj defensywny pomocnik może wlecieć. No i w sumie dobrze się to układa. I też rzeczą, którą należy zrobić na początku, jest wystawienie na sprzedaż zawodników, którzy nie są potrzebni, i ustawienie planów treningowych, ale nie będę was tym męczył. Ostatecznie na sprzedaż ląduje Wójcik, Rosa, Skalet, Gąsior oraz na wypożyczenie Palacz. I chyba wybiorę tarczę Starego Kontynentu. W międzyczasie już trzech zawodników negocjuje kontrakty, więc oni niedługo pewnie klub opuszczą. I dokładnie tak się dzieje z Kasprem Rosą. Pierwszy mecz przedsezonowy gramy z Cambridge. Będzie to na pewno ciężkie spotkanie, ale wygrywamy. Ndiaye strzelcem bramki. No i cała drużyna zagrała naprawdę bardzo dobrze. No wygranie tego turnieju byłoby marzeniem, bo sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy na transfery to naprawdę dużo. I drugi mecz przedsezonowy, oby było tak samo dobrze, niestety nie jest. Remis po dwa uratowany w końcówce dzięki Wełniakowi. Tak samo po statystykach widać, że było to dość równe spotkanie. I ostatni mecz przedsezonowy z Sivasporem. Warto byłoby wygrać i niestety się to nie udaje, znów remis po dwa, ale w tym spotkaniu chyba byliśmy gorsi. Ostatecznie mamy do wydania dwa i pół miliona i patrząc na ten skład, najgorsza wydaje się lewa obrona oraz napad. Wprowadzamy Jordana Majchrzaka z Legii za siedemset tysięcy. Wydaje mi się, że jest to transfer bardzo dobry, ponieważ Majchrzak ma tylko dziewiętnaście lat, no i mógł grać w takim klubie jak na przykład Roma, więc grał już na wysokim poziomie. Pierwszy mecz ligowy z Piastem Gliwice. Pierwszy rzut rożny, pierwsza tak naprawdę dobra szansa, uderzenie wybija z linii obrońca. I jeszcze raz, ale tym razem obok. Ndiaye, świetna piłka do Majchrzaka, to może być jego pierwszy gol, ale niestety obok. Majchrzak bez spalonego musi to wykorzystać, broni Plach, ależ teraz interwencja i niestety nasz napastnik nadal bez gola. I po pierwszej połowie remis po zero, nic więcej tutaj się nie wydarzyło, na razie dosyć nudny mecz. Pierwsza groźniejsza akcja Piasta, uderzenie i na szczęście nasz bramkarz, ale to Majchrzak ma kolejną sytuację, Majchrzak nad bramką, ależ on marnuje. Majchrzak, to po prostu już musi być gol, jeden do zera, siedemdziesiąta ósma minuta, po czterech próbach w końcu trafił. No ale nie, nie zdążą, Motor Lublin w pierwszym spotkaniu wygrywa i zdobywa trzy punkty. Drugi mecz ligowy, tym razem mierzymy się z Zagłębiem Lubin. Może zmienimy coś w składzie, troszkę innym graczom damy pograć. Tak czy inaczej, oby to było zwycięstwo i remisujemy po dwa, gdyby Van Hoeven trafił tego karnego. No cóż, i sprowadzamy świetnego piłkarza, Michał Gurgul. Choć był drogi, to myślę, że będzie się opłacał. Świetny lewy obrońca, sześćdziesiąt cztery overall już w tej chwili. Od razu wchodzi na lewą obronę i co najlepsze, on może grać jeszcze na środku. I rozpoczynamy trzeci mecz ligowy ze Śląskiem Wrocław, czyli z drużyną, która w poprzednim sezonie była na drugim miejscu w lidze. Po raz kolejny akcja Jordan Majchrzak na razie się spłaca. Jest to jego drugi gol w lidze. Groźnie dwa do zera Ndiaye po asyście Majchrzaka. Ten duet funkcjonuje niesamowicie. I Śląsk to naprawdę mocna drużyna, więc tutaj prowadzenie dwa zero jest dosyć zaskakujące. trzy do zera Jordan Majchrzak i ostatecznie wygrywamy aż cztery do zera. No nie wierzę, jak to się w ogóle wydarzyło. Kolejny bardzo ciekawy mecz, gramy ze zwycięzcą Ekstraklasy, czyli oczywiście Jagiellonią. Nie będzie to spotkanie proste. Mamy rzut karny, minuta trzecia, nie wiem, co tutaj się wydarzyło, ale obyśmy to wykorzystali. Ceglarz pewnie prawy dolny, prowadzimy z Jagiellonią. Bardzo niebezpiecznie, Jagiellonia, uderzenie jeden do jednego.
Nie mogłem zrobić nic, a to dopiero dwunasta minuta. Na razie remisowo z mistrzem Polski, ale oni mają kolejną okazję. Wchodzą w pole karne, interwencja, ale dobitka Pululu na pustą bramkę, szkoda tej akcji. I mamy to, co chciałem, sytuacja jeden na jeden. Majchrzak, podam do góry, Ceglarz, no musisz to wykorzystać, Ceglarz, na remis. I niestety Stryjek, interwencja, która uratowała Jagiellonii mecz. I koniec, niestety przegrywamy z Jagiellonią dwa do jednego. Przegrywamy dwa do zera z Widzewem Łódź. Po świetnym początku idzie nam coraz gorzej. I gramy z trzecim w tabeli G K S-em Katowice. Nie możemy tego po prostu przegrać. Remisujemy po jeden, niestety. Obecnie mamy zakończenie okna transferowego. Jeśli chodzi o środki, to zostało nam czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy, więc może nam to pozwolić na jakieś wzmocnienie w zimowym oknie. Skład wygląda coraz lepiej, a i bardzo dobrze wygląda nasza pozycja w lidze, bo w tej chwili znajdujemy się na miejscu szóstym. Ostatnio ta forma była troszeczkę gorsza, ale gramy z Koroną Kielce, dlatego szybka symulacja i liczę na zwycięstwo. Niestety nie, przegrywamy dwa do zera po bramkach Nono oraz Kamińskiego i okazją do przełamania kryzysu będzie mecz z Rakowem Częstochowa. Świetna piłka, to musi być bramka, podanie jeszcze do Majchrzaka. jeden do zera, nie, co on zrobił, Jordan Majchrzak. Gorszego pudła w życiu nie widziałem. Może chociaż Ceglarz, co się dzieje z tym klubem? Majchrzak, jeszcze jedna szansa, tym razem broni bramkarz, w końcu chociaż w bramkę było, więc celny strzał. Co się stało? Dlaczego? Jest uderzenie, słupek w tej chwili ratuje Raków po raz kolejny. Raków przed pierwszą szansą, uderzenie zablokowane dwa razy, jeszcze będą dobijali. Na szczęście bronimy się. Kolejna akcja, uderzenie broni nasz bramkarz. Najgorsze jest to, że stwarzamy bardzo dużo szans, ale żadna z nich nie jest dobrze wykorzystywana i to mnie mocno martwi. Będzie uderzenie Raków po raz kolejny obok. Uderzenie broni bramkarz, piłka dosłownie na pustą bramkę, a i tak to nie jest gol. Uderzenie mamy obok bramki, koniec meczu. Myślę, że można go nazwać spotkaniem niewykorzystanych szans. I mamy pierwszy scouting młodzieży. Patrzymy tutaj na jakieś większe talenty. O i tutaj potencjał osiemdziesiąt dziewięć maksymalny, więc to już jest naprawdę fajny zawodnik. I jeszcze lepszy trafiłem, siedemdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu czterech, Malinowski. I Krupa też wygląda całkiem okej. Ten Alex Malinowski wygląda naprawdę dobrze, już pięćdziesiąt siedem overall. A my rozpoczynamy pierwszy turniej młodzieży takim składem. Niestety na bramce ten Hassler z Liechtensteinu. Potencjał ma bardzo fajny, tylko dlatego w niego wierzę i oprócz tego nie mamy innego bramkarza. Mecz z Piastem Gliwice. Bardzo groźnie broni Hassler. To już fajna interwencja, jeszcze raz dośrodkowanie i niestety to jest bramka. Teraz nasz bramkarz zachował się tragicznie. Ależ to zrobił Kaczmarek, wychodzi praktycznie sam na sam, oby go nie dogonili, niestety są blisko, uderzenie i jest to bramka jeden do jednego. Krupa znów świetne przejęcie, wychodzi sam na sam, wykorzystaj. No musi, musi, musi.
Poprzeczka. Krupa ma przyspieszenie niesamowite, dwa do jednego. Nawet na pewno nie zdążą tego rozegrać. Wygrywamy z Piastem w ćwierćfinale turnieju młodzików. A w półfinale mierzymy się z młodzieżą Pogoni Szczecin. Jest Malinowski, ucieka. Musi podawać i to jest jeden do zera. Ostatnia akcja, zostało dziesięć sekund w meczu z Pogonią, my to przejmujemy, niestety nie, jeszcze będą mieli sytuację trzy sekundy i koniec, wygrywamy z Pogonią również, jesteśmy w finale tego turnieju. Zawodnikiem meczu Krupa, a w finale mierzymy się z Cracovią Kraków. Uderzenie niestety przegrywamy, bardzo dobry to był strzał. Uderzenie z daleka broni Hasler, cały czas Cracovia przy piłce. Mamy uderzenie, strzał, gol, tak, jeden do jednego, świetna akcja i to uderzenie. Nasi młodzicy wyglądają bardzo dobrze. Ale teraz błąd Dimitriu, wychodzi Wawrzyniak, bardzo dobrej sytuacji, Wawrzyniak. To musi być bramka, niestety. Przegrywamy z Cracovią dwa do jednego. I przegrywamy w finale turnieju młodzików właśnie z Cracovią dwa do jednego. Zaraz po tym przechodzimy do meczu ligowego normalnym składem z Puszczą Niepołomice i wygrywamy dwa do zera Majchrzak oraz Samper. W tej chwili to dziewiąta pozycja w lidze, a gramy z siódmym Lechem Poznań. Lech oczywiście na niebiesko, my gramy w żółtych trykotach. I ruszamy z kontratakiem. Świetna akcja, to musi być uderzenie i tak, jeden do zera N D I E. Kolejna szansa, świetnie go zrobił Kali Scanner i daje nam dwa do zera. N D I E zagrywa do środka uderzenie, broni po raz kolejny Bednarek. To spotkanie kończy się trzy do jednego, więc kolejne ważne trzy punkty. Gramy z Cracovią, która w tej chwili na miejscu dziesiątym w lidze. Damy zagrać troszkę innym piłkarzom i obyśmy to wygrali. Przegraliśmy w finale turnieju młodzików, a w lidze remisujemy. Trzy dni później gramy z Radomiakiem Radom, który znajduje się na wysokiej czwartej lokacie, najmocniejszym składem. Wygrywamy trzy do dwóch. Świetny to musiał być mecz Majchrzak, Wolski oraz N D I E. W kolejnym meczu mierzymy się z zespołem Stali Mielec. Tutaj damy szansę Mrazowi. Na prawej stronie pojawi się Van Hoven, a prawą obronę zajmie Król. Mam nadzieję, że pozwoli nam to wygrać to spotkanie i kończymy remisem Kali Scanner z bramką. Mierzymy się z Górnikiem Zabrze, który na razie radzi sobie tragicznie, zajmując dopiero siedemnastą lokatę w lidze. Dlatego szybka symulacja i przegrywamy z drugą najgorszą drużyną ligi na razie. No niedobrze, niedobrze. Kolejny mecz, w którym nasz napastnik nie strzela gola. Niezależnie czy jest to Majchrzak czy Mraz, jakoś im nie idzie. I ostatni mecz w tym odcinku gramy z Legią Warszawa. W tej chwili oni na dwunastej lokacie. Groźnie legioniści pod polem karnym, na szczęście strzał obok bramki, ale minimalnie ją minął. Ceglarz do środka, to musi być gol i tak, prowadzimy trzynasta minuta, jeden do zera. Kali Scanner z kolejną bramką. Wydaje mi się, że jest to piłkarz, który najwięcej goli dla nas strzela.
Groźnie uderzenie Brkić, dobra interwencja i po raz kolejny bronimy się, co się dzieje. Było blisko, żeby tego nie wybił. Majchrzak, czyli były gracz już Legii Warszawa, do N D I E, N D I E, uderzenie dwa do zera. Bardzo niebezpiecznie Legioniści, uderzenie Brkić po raz kolejny. Marszal, obyś to zepsuł, niestety Luquinhas, co on zrobił? To był strzał na pustą bramkę, on nie poradził sobie z tym. Niebezpiecznie Legia, Brkić i co się dzieje?
Hello there.
Nie, to jest bramka samobójcza, mój zawodnik nie potrafił przyjąć piłki. Enzane bardzo niebezpiecznie, to może być dwa do dwóch. Na szczęście Brkić jest dzisiaj świetnie dysponowany. I teraz Majchrzak ruszył do ataku, jest sam na sam, po prostu tego zmarnować nie można. trzy do jednego. I ostatecznie wygrywamy trzy do dwóch. Drużyna tygodnia ostatniej kolejki i znajduje się tutaj aż pięciu piłkarzy Motoru Lublin: Majchrzak, Ceglarz, Kaliskaner, N D I E oraz Brkić. A to by było na tyle w tym odcinku. Ostatecznie po piętnastu kolejkach zajmujemy troszkę sensacyjną czwartą lokatę. Prowadzi Lech z punktem przewagi nad Jagiellonią, więc dosyć realna sytuacja. A w tej chwili z ligi spada Puszcza, Górnik oraz Korona. Niedługo też rozpocznie się Puchar Polski, gdzie zmierzymy się z Lechią Gdańsk, ale to już w następnym filmie. Ja dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć!